Witam, dzisiaj zaczynamy kolejną misję numer 5. Misja jak misja, ta wiąże się jedynie z jeżdżeniem po mapach. Dosłownie po dwóch mapach. Wieża demonów, to znaczy nie, świątynia Chwang, tak? Oraz Czerwony Las. Jak sobie przeczytacie, Lechu opowiada nam historię swojego życia, jaki to on jest biedny i tak dalej, ale to można przeżyć, przeczytać, co tam jest napisane i wiecie, po prostu jest tylko zabawa z jeżdżeniem. Jak tutaj nam cały czas opowiada, że historia swojego życia się kończy tak i tak, siak i siak, no powiem wam, że to jest po prostu tam jakoś zrobione, może ciekawie, błędów jak ostatnio też tutaj jakichś takich strasznych nie widać. No okej. I teraz zaczniemy się bawić po prostu z kolejnym czytaniem. Czytanie można sobie w dowolnej chwili, nie wiem, przewinąć, co w ogóle tam chcecie. Postaram się, żeby było jakieś tam bardziej atrakcyjne czytanie niż jakieś tam, wiecie, zabawy z tym. Co do samej misji, powiem, że jest dosyć prosta, szybka i w porównaniu do tej misji, co jest następną, to ta jest, no kurczę, idiotycznie prosta i szybka do wykonania. Lechu cały czas nam mówi, że mamy zbadać inskrypcję w Czerwonym Lesie, bo tam niby się ukryła nasza szamanka, która tam kiedyś, wiecie, była zła i tak dalej. Więc my się udamy do tego Czerwonego Lasu i powstał tak jakby nasz nowy pomnik w grze. Super, im więcej takich, wiecie, udogodnień, tym lepiej dla każdego. No i tutaj dotrzymujemy tą tabliczkę i po prostu trzeba wrócić do tego dziada Lecha. I kolejne zwoje tekstów. No jak powiem, że ktoś po prostu miał wyobraźnię, bo tak naprawdę jeśli się nawet raz przeczyta, to już wiadomo, że chodzi o łzę bogini. Ja z początku myślałem, że nie wiem, będzie można wytworzyć łzę bogini taką, wiecie, zwykłą, po prostu, że się nie traci tego expa, ale tutaj coraz więcej tego było pisania, że ta łza bogini coś tam, coś tam będzie, jest taka wszechpotężna i mocna. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, wiecie, jak się wszystko odda i będzie ok. Niestety ta misja tylko na tym polega, żeby przyjechać, poczytać, przyjechać i odebrać nagrodę. No, jak sami już widzicie, nie można otworzyć tej misji, tylko trzeba potem do Lecha wrócić. Lechu nam mówi, że to och, łza bogini, to takie coś istnieje i tak dalej, i tak dalej.
I wyślę nas do kolejnej misji. Kolejna misja, od razu ostrzegam, jest nie na jeden dzień. Obawiam się, że nie jest nawet na tydzień. Tylko się ciągnie, ciągnie i ciągnie, bo po prostu jest bardzo długa. To znaczy można oddać 10 kryształów na dzień. A kryształy przyjmuję jak nie powiem co. No dobra. To już by było na tyle. Jak widzicie, misja tak wygląda i myślę, że jest bardzo przejrzysta, przyjemna i prosta do zrobienia. Ok, do zobaczenia i mam nadzieję, że nagroda wystarczająca. Pierścionek się przyda. Do zobaczenia. Pa, pa.